Five, four, three, two, one, zero.
Który w tym roku przybyło ponad dwieście. Uczestniczymy właśnie w otwarciu piątej podstawowej już Sejmu. Aktu otwarcia dokonuje marszałek Sejmu, prezes M K S R S R, a jednocześnie przewodniczący Społecznego Funduszu Budowy Szkół i Internatów Czesław
Witajcie, dzisiejsze info poprowadzą Jakub Wróbel.
Barbara Wróbel.
W tym wydaniu wiadomości pokażemy Wam, co się działo w naszej szkole we wrześniu.
Dzisiaj pokażemy wywiad z panią dyrektor Krystyną Lux,
Nową toaletę,
jak powstawało boisko,
imprezę dla przedszkolaków,
turniej piłkarski.
nabór do ekipy T V dwadzieścia sześć.
Witamy po wakacjach.
We współpracy z Filipem z Konopi przygotowaliśmy wywiad z panią dyrektor Krystyną Lux. Wywiad prowadziły Wiktoria Gryza i Barbara Wróbel. Pełna relacja znajduje się na stronie szkoły.
Zmartwienia, czy coś może nie wyjść, czy coś w tym rodzaju?
Wiesz co, generalnie zawsze się trochę martwię, żeby wszystko było w porządku, ale nie wiem, czy wiecie, że rok szkolny nowy ja zaczynam przygotowywać już w kwietniu. Więc od kwietnia, oprócz tego, że biegną sprawy bieżące, to już przygotowuję nowy rok szkolny. Potem najwięcej w kwietniu trochę, potem w czerwcu, troszkę na początku wakacji, potem jadę na urlop, żeby odpocząć, wracam po połowie sierpnia i wtedy wszyscy tu ostro pracujemy, żeby rozpocząć rok szkolny. I to, że wy przychodzicie pierwszego września, to chyba widzicie, że już sporo rzeczy jest zrobionych. I to jest różnica pomiędzy tym, co było w czerwcu, a co jest we wrześniu.
Tak.
Także wakacje mają uczniowie, nauczyciele też mają urlop, trochę krótszy niż wakacje, bo muszą pewne rzeczy w wakacje zrobić. No a my tu w szkole, czyli administracja też, przygotowujemy, żebyście jutro byli w swojej pięknej, odnowionej szkole na tyle, na ile można.
W czasie wakacji została wyremontowana męska toaleta na parterze. Nagraliśmy, jak ona wygląda.
Jak już zapewne wiecie, w naszej szkole zostało wyremontowane boisko. Pokażemy, jak ono powstawało. Pracę z... nagraliśmy od początku września. Zapraszamy.
W naszej szkole odbyły się, odbyła się impreza dla przedszkolaków. Najpierw dzieci oglądały krótką część artystyczną, a później odbyły się zawody sportowe. Imprezę prowadziła pani Krystyna Bilińska.
W takim razie zaczynamy. Witam bardzo serdecznie wszystkie przedszkola, które przyszły dzisiaj do nas w związku ze swoim jutrzejszym świętem.
Dzień przedszkolaka jest właśnie dzisiaj. To święto Ani, Basi i Krzysia. Dzień przedszkolaka to każdy wie, bawi się z nami kto tylko chce.
Książki trzy i literki czy byliście gotowi? Czyli literki są ostatnie.
We wrześniu odbyły się Mistrzostwa Krakowa w piłce halowej, w których brała udział nasza szkoła.
Ogłaszamy nabór do ekipy T V P dwadzieścia sześć. Możesz naprawdę się fajnie bawić oraz nagrywać nasze filmy. Możesz dołączyć do dwóch grup. T V P Info w składzie Jakub Wróbel, Kamil Karwara, Szymon Postrożny, Barbara Wróbel lub Koledzy i ich pasje w składzie Mateusz Fudala, Kacper Nowak i Wiktoria Gryza.
Witamy wszystkich uczniów i całe grono pedagogiczne po wakacjach.
Five, four, three, two, one, zero.
W której w tym roku przybyło ponad dwieście. Uczestniczyli właśnie w otwarciu piątej podstawowej szkoły Akty otwarcia wykonuje marszałek Sejmu wraz z Łukasz Hajnowski, przewodniczący Społecznego Funduszu Budowy Szkół i Internatów S.